Szanowni Państwo, polski wymiar sprawiedliwości jest od lat w opłakanym stanie. Jest pogrążony w głębokim kryzysie i to ma realne skutki dla polskich przedsiębiorców, dla polskich pracowników, dla polskich obywateli. W sytuacji, gdy największym przejawem tego kryzysu jest ogromna przewlekłość postępowań sądowych, wymiar sprawiedliwości praktycznie przestaje pełnić swoją funkcję. Obywatele nie mogą liczyć na sprawne załatwienie swoich życiowych spraw. Oby przedsiębiorcy nie mogą liczyć na to, że wymiar sprawiedliwości będzie ich chronił przed nieuczciwymi kontrahentami czy przed administracją publiczną. Mamy sytuację, w którym nawet proste sprawy i sprawy, których sukces kogoś, kto odwołuje się do ochrony sądu, jest praktycznie pewny, to postępowanie sądowe trwa tak długo, że ten ostatecznie uzyskany z wielkim trudem wyrok sądowy po prostu nie ma już znaczenia, dlatego że w realiach obrotu gospodarczego sprawa albo przestała mieć znaczenie, albo firma upadła, albo w jakikolwiek inny sposób doszło po prostu do, do unieważnienia tej sprawy, która miała być, miała być przedmiotem postępowania. To, czego Polska potrzebuje, to wszechstronnej, spójnej wizji reformy sądownictwa. I tej wizji niestety od wielu lat, zarówno za rządów PiSu, jak i wcześniej Platformy, żadna polskie sądownictwo nie ujrzało. Mamy cząstkowe, pojedyncze reformy, w której nie ma żadnej wizji, żadnej komplementarnej, wszechstronnej reformy, która by rzeczywiście przywróciła normalne funkcjonowanie wymiarowi sprawiedliwości. My jako Konfederacja, jako sztab kandydata na prezydenta Krzysztofa Bosaka niemal dokładnie rok temu w ramach tez konstytucyjnych Nowy Porządek przedstawiliśmy propozycje kierunków, w jaki taka wizja pójść powinna. I obejmuje to nie tylko pojedyncze, cząstkowe elementy dyktowane polityczną potrzebą, tak jak to robi obecnie rządząca ekipa, ale rzeczywiście cały przegląd potrzebnych do uzdrowienia sądownictwa postulatów. A więc nie tylko postulat sędziów pokoju, ale również postulat wprowadzenia czynnika społecznego w formie ław przysięgłych i sędziów przysięgłych, postulat wprowadzenia instytucji sędziego śledczego do polskiego wymiaru sprawiedliwości, postulat usamodzielnienia referendarzy, asystentów sędziowskich, postulat wreszcie wprowadzenia zasady sędziego jako korony zawodów prawniczych, a więc głębokiej reformy funkcji instytucji sędziego, doprowadzenie do takiej sytuacji, gdzie zostać sędzią będzie ogromnym prestiżem i będzie zwieńczeniem kariery zawodowej prowadzonej wcześniej na wolnym rynku czy w administracji. A nie tak jak obecnie, gdzie sędziowie nieraz czują się po prostu uboższymi kuzynami prawników działających na wolnym rynku. Te wszystkie idee powinny być zebrane w jeden spójny projekt, jedną spójną wizję reformy sądownictwa. To natomiast, co otrzymujemy, to są doraźne, pojedyncze projekty ustaw czy zmiany dyktowane bardziej interesem politycznym Prawa i Sprawiedliwości, ministra sprawiedliwości czy, czy obecnie prezydenta, zamiast czegoś, co rzeczywiście ruszy ten system, co go rzeczywiście uzdrowi.
Jeżeli do tego dołożymy jeszcze fakt, że słuchając zapowiedzi ministra sprawiedliwości, bo nie mamy jeszcze samego projektu, ale z tych zapowiedzi wynika, że idea instytucji sędziego pokoju w rozumieniu ministra sprawiedliwości miałaby polegać nie na tym, żeby korzystać z doświadczenia i wiedzy aktywnych zawodowo prawników, którzy właśnie by obejmowali funkcję sędziego pokoju, ale odwrotnie. Radcowie prawni, adwokaci mieliby być wykluczeni z możliwości zostania sędzią pokoju, no to dochodzimy do sytuacji, gdzie tak naprawdę ogromna wiedza, ogromne doświadczenie, które w Polsce istnieje, miałoby być celowo i świadomie odcięte od możliwości wykorzystywania jej w wymiarze sprawiedliwości. Tutaj, o ile samo wprowadzenie instytucji sędziego pokoju jest czymś pożądanym, no to istnieje też zagrożenie, że nas to oddali od właśnie zrealizowania tego ideału sędziego jako korony zawodów prawniczych. Szanowni Państwo, żeby uniknąć takich błędów, żeby nadać też szerszą wizję całej tej zmianie, potrzebna jest szeroka konsultacja i współpraca na poziomie dążenia do wypracowania pewnego konstytucyjnego konsensusu, konstytucyjnego resetu w wymiarze sprawiedliwości. I to nie będzie możliwe, jeżeli Kancelaria Prezydenta czy, czy partia rządząca, rząd nie zaprosi merytorycznej opozycji do współpracy. My dzisiaj wzywamy, żeby nasz wniosek o dokooptowanie przedstawiciela Konfederacji do zespołu eksperckiego działającego przy prezydencie został rzeczywiście wzięty pod uwagę, rozpatrzony pozytywnie. Jesteśmy gotowi do konstruktywnej, merytorycznej pracy dla poprawy polskiego wymiaru sprawiedliwości.